Cześć, cześć, ja jestem Marcin, witam was w kolejnym poradniku do gry Minecraft. W tym poradniku pokażę wam, jak zrobić nigdy nie gasnący kominek. Więc tak, potrzebujemy cobblestone'a. Kładziemy go w ten oto sposób. Tutaj, tu i tu. Tutaj kopiemy dołek. Tutaj na wszelki wypadek powinniśmy takie coś wykopać. I jeszcze tu i tu. Kładziemy tutaj cobblestone'a. O tak, jak wam pokazuję, wszędzie. I tutaj kładziemy netherracka. W piekle go zdobędziemy. I jeszcze tutaj można cobblestone'a. Och kurczę, źle. Poczekajcie, nie mam kilofa. Ale dobrze. O, tam chciałem to wstawić. I teraz bierzemy zapalniczkę, podpalamy tutaj i on nam nigdy nie zgaśnie. Dla ulepszenia możemy jeszcze dodać trzy takie i jeden tutaj. I mamy piękny kominek. Jeszcze tutaj możecie jakiś obrazek dodać czy coś i będzie fajny kominek. I on wam nigdy nie zgaśnie. Dobra, no to dzięki za obejrzenie mojego poradnika. Liczę na łapę w górę, komentujcie, oceniajcie, spoko. Nara.